Witam Was w kolejnym odcinku z gry Metin2. Mam dla Was smutną wiadomość. Mianowicie wczoraj nagrywałem odcinek i podczas nagrywania skraszował mi komputer. No i filmik przepadł. Tak, w dzisiejszym odcinku będzie kończenie wczorajszej, niestety nienagranej tomboli. Chciałbym Wam powiedzieć, że wczoraj wygrałem takie rzeczy jak główna nagroda, czyli kupon SM, 50 zielonych, 50 czerwonych, 50 niebieskich, 50 fioletowych, miksturek po 50, jedną małż i jeden pieczarny amur. A, i jeszcze jedno kręcenie w kole losu. Więc zakręćmy sobie koło. Aha, tu jest 7 minus 2 plus 2. Miejmy nadzieję, że wylosuję coś ciekawego. 4 zasuszone głowy. No, nie zbyt fajnie. Dobra, na dzisiaj już mam skupione losy. Wczoraj wylosowałem 9 razy, miałem 600 smoczych znaków. Wylosowałem jeden najmocniejszy znak. I dzisiaj jest pierścień siły woli do wygrania. Nie rozumiem. Aha, tak. Nie mogę zrealizować kuponów, ponieważ nie minęły jeszcze 24 godziny. Więc muszę odczekać 24 godziny. A więc tak, witam Was kolejnego dnia. Dzisiaj już mogę tombolę zrobić. I główną wygraną jest ten oto biały lew. Więc zaczynamy. Symbol szczęścia. Jeszcze jeden i można realizować nagrodę. Pieczony amor. Lipa. Niebieski kupon. Doda symbol szczęścia. Losuj ponownie za 5. W tej chwili mam do wygrania takie, takie i takie. Zaraz sprawdzimy, co mogę wygrać. A więc tak. 25, 30 punktów. Za 30 punktów kamień duszy wojownika.
Nie wiem, czy losować jeszcze raz, czy nie. Ale chyba to zrobię. Akurat mam 5 smoczych monet. Tak, na 15, 7 i chyba 1. No czemu nie? Aha, dobra. 15, 25. Za 25 mamy kamień duszy szamana. Straszne. Ale cóż, co zrobisz? Zrealizuj kamień duszy szamana plus 4. Zawsze się przyda. Nie można powiedzieć nie. Kamień czerwonego płomienia. Nie wiem, co to jest, absolutnie. Ale wiem, że mam kolejnego stwórka. Koriadejk plus to jest chyba do alchemii tej smoczej. I 50 czerwonych potek. Kupimy sobie kolejny. Heksagonalna szkatułka. Otworzymy ją za chwilkę. I ostatni los. Ja chcę lwo. No niestety nie. Przypiszmy przedmioty z depozytu. I otworzymy zaraz heksagonalną szkatułkę. Chociaż nie, zostawię ją na kiedy indziej.
But first, let me take a selfie.